23:56, 2 listopada 2025. Rosja popełniła fatalny błąd w obliczeniach. Wysoko nad Belarusem po uwolnieniu 1,8 miliarda dolarów zniszczenia na Czerna. Na otwartym kanale rozległ się trzeszący głos rosyjskiego pilota. Tankowce są solidne jak skała. Misja zakończona sukcesem. Ale Moskwa miała zamiar dowiedz się, dlaczego ten sukces był wyrokiem śmierci. Zapomnieli o obietnicy. Prezydent Zalinski uczynił to zaledwie tydzień wcześniej. Za każdy stracony przez Ukrainę strategiczny majątek Rosja straciłaby dwa. I dokładnie w ciągu 32 minut ta obietnica została spełniona. Ma zostać utrzymany, a nie w wyniku kolejnego ataku rakietowego, ale z chirurgią. Zabójstwo rosyjskich systemów tankowania w powietrzu. O godzinie 22:47 z bazy lotniczej Machulichi w Białorusi, dwa z ostatnich w pełni rosyjskich, operacyjny L-78M9A. Tankowce powoli wzbijały się w nocne niebo. Każdy z nich to 150 milionów latających gazów. Stacja transportująca do 238,0 funtów paliwa lotniczego T1. Latające eskorty były 4, 222, bombowca M. 3 Backfire. Kolejne 400 milionów dolarów na strategiczne siły powietrzne. To nie była tylko misja. To była oświadczenie o przytłaczającej sile. 23, 20, 422 bombowców. M. 3, łącznie 16. Zrzucono pociski manewrujące Cage 32. Ich pylony pędzą w kierunku Czerna z prędkością Mach 4. Skutki były druzgocące. Trzy magazyny HIMARS zniknęły w wyniku eksplozji wtórnych. Dwa amerykańskie NTPQ-53. Radary przeciwdziałania oblężeniom ucichły na stałe. W mniej niż 5 minut Ukraina poniosła straty w wysokości 1,8 miliarda dolarów. Rosyjskie bombowce, ich praca wykonana, rozpoczęli zawracanie w kierunku rosyjskiej przestrzeni powietrznej, ale ich misja się nie skończyła. Pragnące 222 ki potrzebowały paliwa, aby wrócić do domu i przeniesiono 78 cystern na pozycję nad południową Białorusią, aby to zapewnić. Wierzyli, że są niezniszczalni, działający pod parasol ochronny przyjaznego obrony powietrznej kraju. To była ich drugi fatalny błąd tej nocy. Raport o szkodach w Czernahibie trafiło na biurko prezydenta Żylińska w Kijowie. Po chwili ciszy wydał rozkaz. Dowódca sił zbrojnych był zimny i precyzyjny. Operacja Jose Sniper 2 jest autoryzowana. Daj pełne dowództwo taktyczne, swobodę wyboru terminu. Rozkaz został wysłany do podziemnego bunkra w Czerni. Generał podniósł wzrok z nad ekranu. Czekał na to sygnał od wieczora 1 listopada. Przez 2 dni jego majątek był, leżąc w całkowitym bezruchu. To była sterylna, cyfrowa zasadzka zorganizowana 16. 0 stóp nad ziemią. 6 lica. Setki duchów w zimnie na dużej wysokości. Obserwowałem przez wiele godzin. O 0:12 zobaczyli to. Rosyjskie skrzydło lotnicze rozpoczął przewidywalny spadek do 15,0 stóp do tankowania przez termikę. Obiektyw Lejki.
Pojedynczy, świecący gorący punkt pojawił się na lewym skrzydle Il-78. Sonda tankująca nagrzewa się do temperatury 410 Fahrenheita. Spust został naciśnięty, głęboko pod powierzchnią. W mroźnej ciszy lasu Nurowa 8 bajarów TB2 zostało wprowadzonych do użytku. Na ekranie radaru S-400, bateria w Baranowiczach, nagle pojawiły się cztery cele o wysokim priorytecie, krzycząc w kierunku suwerennej przestrzeni powietrznej. Zautomatyzowany protokół systemowy sprawił, że logiczna, ale fatalnie błędna decyzja. 28 sekund później niebo rozdarło się, gdy 28 sekund później wystrzelono 48 myśliwców przechwytujących N-6DM w salwie falowej. Każda rakieta kosztuje więcej niż cały ukraiński szwadron Wabik razem wzięty. Przechwytywacze śledziły trasę i po kolei cztery puste wabiki wyparowały w błyskach światła. Ofiara była całkowita. 56 milionów dolarów na najlepszą rosyjską obronę przeciwlotniczą właśnie został wymieniony na kwotę 40 dolarów z latających pocisków. Bateria S-400 była obecnie znacznie uszczuplona. Jego operatorzy wpatrują się w puste wyrzutnie. Zastanawiam się, gdzie była druga fala. Ale to omdlenie miało też drugi cel. Lokalna jednostka Panker S. Jeden również śledziła wabiki. Otworzył ogień swoimi działami KAL. 30 minut, wypełniając niebo smugami. W ciągu kilku sekund opróżnił magazynki, tworzenie krytycznego 30-sekundowego przeładowania. Okno, na które liczyli ukraińscy planiści. Po zneutralizowaniu zagrożeń naziemnych pozostały tylko myśliwce eskortujące. I tego ruchu nikt nie mógł się spodziewać. Rozwiązanie dotarło już ze stratosfery. Wystrzelona w okolicach Charkowa o godzinie 0:25 ukraińska rakieta balistyczna RIM-2 osiągnęła wyznaczone współrzędne dokładnie o godzinie 0:28. Nie eksplodował z brutalną siłą. Zamiast tego zdetonował na wysokości 17,0 stóp, dokładnie nad głowicą ołowianą Il-78, uwalniając głowicę bojową o podwójnym zastosowaniu. Jedna z nich, 200 odłamków wolframu, rozerwała powietrze, tworząc chmurę zakłóceń odbijających fale radarowe. Prawdziwą bronią był jednak zlokalizowany impuls elektromagnetyczny. Świat rosyjskich pilotów myśliwców zbladł. Delikatna elektronika ich zaawansowanych radarów AESA uległa chwilowemu przeciążeniu, a ich wyświetlacze zostały zalane burzą białego szumu. Piloci stali się głusi i ślepi na dokładnie 12 sekund. Z ciemności poniżej, lecąc zaledwie 150 stóp nad leśną ściółką, cztery prawdziwe barary rozpoczęły swój ostateczny lot.
Była to zsynchronizowana, składająca się z czterech części egzekucja wykonana przez czterech ukraińskich pilotów. Pierwszy pocisk TB-201 uderzył z północy, a jego laser wystrzelił maleńki, niewidzialny punkcik światła na silnik numer 2 wyrzutni Ledil 78. Przez 9,2 bolesnej sekundy wiązka światła utrzymywała się, po czym pocisk Majmel opadł. Uderzyło w silnik, przebiło się przez kadłub, rozrywając łopatki wentylatora i zamieniając wartą 15 milionów dolarów maszynę w bezużyteczną kotwicę holowniczą. Ogromny tankowiec gwałtownie szarpnął z dużą prędkością i natychmiast opadł. Stał się teraz rannym, przewidywalnym celem. Prawie jednocześnie TB-202 zadał najdelikatniejszy cios. Od północnego wschodu jego laser pomalował wzmocnione stalowe złącze, w którym sonda 222 łączyła się z wężem tankowca. Jego pocisk zachował się jak szybkie ostrze przecinające to połączenie. Gejzer paliwa lotniczego wylewający się z szybkością 180 galonów na minutę został natychmiast rozpylony, tworząc ogromną, wysoce lotną chmurę pary, która zaczęła otaczać uszkodzony tankowiec. Sytuacja była gotowa. Paliwo stało się lądem. Potrzebna była tylko zapałka. Z południa TB-23 ją dostarczył. Jego laser wykrył dodatkowy zbiornik paliwa na lewym skrzydle Ił-78, teraz spowity własną migoczącą chmurą paliwa. Jego pocisk MAML był inny. Jego głowica bojowa MAMEL, wypełniona materiałami wybuchowymi, eksplodowała przy uderzeniu, zapalając opary paliwa w ognistej kuli o temperaturze 420 stopni. Ukraiński plan był jednak jeszcze bardziej bezwzględny. Zatopił drugi tankowiec, a jego załoga patrzyła z przerażeniem. TB 204, nadlatujący z zachodu, pomalował prawy czołg pomocniczy. Jego pocisk był już wystrzelony jako polisa ubezpieczeniowa, gwarantująca całkowitą anihilację. Pierwsze trzy pociski dotarły do celu w tym samym przerażającym ułamku sekundy, o godzinie 2830, dokładnie 0,8 sekundy po pełnym kontakcie sondy. 222 z powierzchnią fizyka przejęła kontrolę i głowica termitowa eksplodowała. Jej iskra trafiła w chmurę paliwa. To nie był zwykły pożar. To była eksplozja paliwa powietrznego. Samo powietrze stało się bombą. 238, 0 funtów OK. 107 ton paliwa lotniczego zapaliło się w potężnej eksplozji paliwa powietrznego. Leat 78 został wymazany. Grzbiet samolotu pękł w klatce 42, rozrywając go na pół.
Płonący wrak spadł z nieba pod kątem 47 degagi, zabierając ze sobą uwięziony 222. 3 niczym kamień. Drugi Il 78 nie miał już ucieczki. Fala uderzeniowa przegrzanego powietrza po pierwszej eksplozji. W chwili, gdy czwarty pocisk przebił zbiornik paliwa w skrzydle samolotu, dosłownie przetoczyła się przez niego ściana ognia. W rezultacie nastąpiła katastrofalna reakcja łańcuchowa. O godzinie 2842 drugi, jeszcze jaśniejszy wybuch wybielił krajobraz, zamieniając noc w chwilę straszny dzień. Rosyjscy piloci myśliwców, których ekrany w końcu oczyściły się od wybuchu EMP, widzieli jedynie rozkwitające piekło w miejscu, gdzie wcześniej stały ich tankowce. Przez chwilę panowała jedynie oszołomiona cisza. Potem ogarnęła ich czysta furia. MiG 31 numer 217 wystrzelił pocisk rakietowy dalekiego zasięgu N-37M o godzinie 0:28:38. Jego radar, wciąż odzyskując równowagę, nie mógł namierzyć celu. Pocisk poleciał dziko, mijając swój niewidzialny cel o 18 mil. Su 35 numer 4 wystrzelił pocisk 9M 96 E2 7 sekund później. W chaosie jego głowica namierzyła największy spadający fragment szczątków, płonące skrzydło z pierwszego Il-78 i bezskutecznie go zniszczyła. Ale trzeci pilot lecący Su 35 numer 7 był zimniejszy. Zignorował potężne sygnały radarowe spadającego wraku. Wiedział, że sprawcy będą mali, nisko latający i uciekający. Jego kamera termowizyjna przeskanowała ciemną linię drzew w dole, szukając migotliwego światła ducha na tle zimnej ziemi. Znalazł jednego. TB 204. Dron, który uszkodził drugi tankowiec, był ostatnim, który się wyrwał. Jego wektor ucieczki był o ułamek sekundy wolniejszy. To wystarczyło. Rosyjski pilot dostrzegł ulotny sygnał cieplny nurkujący w stronę lasu. Mocno obrócił flankera, nurkując w jego kierunku. Zamiast marnować pocisk na mały cel, zmniejszył dystans do 800 metrów i otworzył ogień z działka GSH-31. Strumień pocisków kalibru 30 mm przeciął powietrze z prędkością trzykrotnie przekraczającą prędkość dźwięku. TB 204 eksplodował. Rozpłynął się w chmurze włókna węglowego i elektroniki. Niewielki wtórny błysk w nocy stanowił jedynie przypis do głównego pożaru. Zanim rosyjski pilot wystartował, było już po wszystkim.
Trzy z czterech ukraińskich barykad zniknęły w leśnej koronie. Jeden nie miał już wrócić. Niewielka, ale gorzka cena za strategiczny majstersztyk. Cyfrowe pole bitwy ucichło, ale strategiczna fala uderzeniowa dopiero zaczynała się rozprzestrzeniać. Natychmiastowe zniszczenia były katastrofalne. Dwa czołgi Ił-78M 98 zostały zniszczone. Dwa bombowce T-22M 3 zostały pochłonięte przez nie jako straty uboczne. Najnowocześniejszy rosyjski sprzęt lotniczy wart łącznie 560 milionów dolarów został zredukowany do spalenia złomu na polu bellariańskim. Jednak prawdziwy koszt nie mierzono w dolarach. Mierzył się w strategicznym paraliżu. Po zniszczeniu tych dwóch samolotów Rosja miała mniej niż 8 sprawnych tankowców Ił-78 w swoich globalnych siłach zbrojnych. Flota lotnictwa dalekiego zasięgu Duma Kremla została skutecznie sparaliżowana. Utraciła zdolność atakowania celów położonych głębiej niż 400 metrów w głąb Ukrainy. To nie było chwilowe niepowodzenie. To była sześciomiesięczna, strategiczna kastracja. W panice pozostałe rosyjskie tankowce zostały natychmiast ewakuowane do bezpiecznego AMS głęboko na Syberii. Ale koszmar Kremla dopiero się zaczynał. Operacja Jose Sniper była tylko początkiem ogólnokrajowej nocy odwetu. Podczas gdy tankowce płonęły w Barus, reszta Rosji była systematycznie demontowana. Setki mil na wschód, 40 dronów dalekiego zasięgu zbombardowało rafinerię ropy naftowej w Riazaniu, jedną z największych w Rosji, zamieniając jej główną instalację destylacyjną w kolumnę ognia widoczną z odległości 50 mil. W tym samym czasie w pobliżu Woranc inny rój dronów ominął lokalną obronę przeciwlotniczą i zaatakował fabrykę Elektron, kluczowy zakład produkujący systemy naprowadzania dla dronów, co sparaliżowało linie montażowe awioniki. A w Bryansk przeprowadzono najbardziej chirurgiczny atak ze wszystkich. Pojedynczy dron z ładunkiem wybuchowym nie trafił w budynek, lecz w podstację trakcyjną zasilającą główną linię kolejową prowadzącą na front. Nie zniszczył torów. Po prostu odciął dopływ prądu, paraliżując cały transport wojskowy na kilka dni. To nie była seria odosobnionych ataków. To był skoordynowany wielofrontowy atak na system nerwowy rosyjskiej machiny wojennej przeprowadzony z przerażającą precyzją. Polityczne konsekwencje były równie szybkie. O 4:11 rano rozwścieczony prezydent Łuczenko zadzwonił do Putina. Pytanie było proste i pełne gniewu.
Powiedziałeś mi, że moja przestrzeń powietrzna jest bezpieczna. Wiadomość o udanym ataku zelektryzowała sojuszników Ukrainy. Stany Zjednoczone i Polska wspólnie ogłosiły nowy pakiet pomocowy o wartości 5 miliardów dolarów, który przyspieszy dostawy pocisków ATACMS i 300 dronów Switchblade 600. Przyjrzyjmy się bilansowi końcowemu. Operacja została uruchomiona w odpowiedzi na atak na Ukrainę o wartości 1,8 miliarda dolarów. Całkowity koszt aktywów wydanych na ten odwet, wliczając pocisk balistyczny, inteligentną amunicję i utraconego drona, wyniósł około 8,5 miliona dolarów. Za tę cenę Ukraina wyrządziła Rosji 560 milionów dolarów bezpośrednich strat materialnych. To zwrot z inwestycji na poziomie ponad 65 do 1. Nawet najlepszy fundusz hedgingowy na Wall Street nie jest w stanie wygenerować takiego zysku. Ta bitwa ustanowiła nowe prawo współczesnej wojny. Zwycięzcą nie jest strona dysponująca najdroższymi samolotami odrzutowymi, lecz strona, która potrafi zamienić 0,8 sekundowe okno podatności w 6 miesięcy strategicznego paraliżu za pomocą 4 wiązek laserowych i 4 małych bomb. Jednak ta nowa zasada prowadzenia wojny nie była tylko teoretyczną lekcją. Wywołało to natychmiastowy i gorączkowy geopolityczny chaos. Upokorzony i strategicznie przyparty do muru Putin wykonał ruch, który świadczył o desperacji. 6 listopada, zaledwie 3 dni po zniszczeniu jego cennych tankowców, Kreml ogłosił, że przyjmie kontyngent ochotników z Korei Północnej. Wyjaśnijmy sobie, co to oznacza. 10. 0 północno-koreańskich żołnierzy zostanie użytych jako mięso armatnie na linii frontu, a 5000 saperów odbuduje infrastrukturę, którą ukraińskie drony systematycznie i desperacko niszczą. Było to globalne przyznanie się do katastrofalnych strat w sile roboczej. Putin sprowadzał teraz żołnierzy z najbardziej odizolowanego państwa pariasa na świecie tylko po to, by utrzymać swoje pozycje. Ten ruch wywołał również nowy stan zapalny w Azji, stawiając Koreę Południową i Japonię w stan najwyższej gotowości. Odpowiedź Zachodu była natychmiastowa i zdecydowana. Ale ich decyzja nie była oparta tylko na spektakularnym sukcesie Ukrainy w powietrzu. Obserwowali również brutalną, krwawą rzeczywistość na ziemi. W pobliżu Proska wojska rosyjskie wciąż posuwały się naprzód, wykorzystując masę z XX wieku, by tygodniowo kruszyć 34 mile kwadratowe terytorium i płacić straszliwą, krwawą cenę za każdy metr.
Widząc tę dwoistość, ukraiński geniusz kontra rosyjska brutalna siła, USA i Polska nie wahały się. Ogłosili wspólny pakiet pomocowy o wartości 5 miliardów dolarów. Był idealnie dopasowany do tej nowej rzeczywistości. 300 Switchblade 600, aby powstrzymać rosyjskie natarcie na lądzie oraz pociski dalekiego zasięgu ATACMS, potrzebne do powtórzenia strategicznych ataków, takich jak operacja Jose Sniper, na jeszcze większą skalę. Jednak to premier Szwecji Ulf Kristersson sformułował nową europejską rzeczywistość, przemawiając 6 listopada wezwał do trwałej, długotrwałej izolacji Rosji zarówno przez UE, jak i NATO. Jego przesłanie było dobitne. Nie chodziło już o negocjacje w sprawie zakończenia wojny. Chodziło o zbudowanie trwałego muru militarnego, gospodarczego i politycznego wokół państwa zbójeckiego. Wezwał do całkowitego i ostatecznego odcięcia dostaw gazu z Rosji i rozpoczęcia nowej ery wydatków na obronę w Europie. Wytyczano granice konfrontacji pokoleń. Wydarzenia z początku listopada wyraźnie to pokazały. Z jednej strony Kreml ucieka się do ataków falami ludzi i sojuszów z królestwami pustelniczymi. Z drugiej strony Ukraina udowadnia, że przyszłość sztuki wojennej należy do tych, którzy potrafią być innowacyjni, adaptować się i przekształcać największą siłę wroga w jego najbardziej katastrofalną słabość. Kolejny rozdział dopiero zostanie napisany, a ta nowa broń odegra w nim kluczową rolę. To prowadzi nas do strategicznego pytania dnia. Gdybyś był ukraińskim dowódcą otrzymującym tę nową pomoc, jaki jest priorytet? Czy użyjesz ATACMS do przeprowadzenia kolejnych ataków snajperskich w głębi Rosji, paraliżując jej logistykę z daleka? A może użyjesz noży sprężynowych i precyzyjnej amunicji, aby najpierw powstrzymać rosyjskie natarcie pod Pacowskiem? Daj mi znać w komentarzach poniżej, jaki był twój wybór strategiczny i jakie były twoje argumenty. O pa na razie!